Ten dzień nadszedł i od dzisiaj otwieramy swoje podwórze.
Uwaga. Ale ostro. Myślę, że to są dobrze wydane pieniądze. Myśmy wydali na rewitalizację w Tczewie około 17 milionów złotych. Resztę pan prezydent swoich i pewnie jeszcze skądś dostał, ale nie wiem, pewnie swoich. No, więc powiem państwu, że te pieniądze się skądś znalazły. Oczywiście trwało to kilka lat, ale dzisiaj to piękne wasze Zatorze, gdzie byłem, gdzie zwiedzałem, pięknie wygląda i warto je pokazywać. Natomiast wasze przybytki, w cudzysłowie, kultury, no one dzisiaj świecą takim przykładem, one funkcjonują.
Wszystkiego dobrego.